Druga część magazynu sportowego.
Przemysław Paczkowski cały czas w studiu.
Łukasz Starowieyski, a z nami telefoniczny gość Przemysław Zamojski. Halo, halo.
Halo, dzień dobry.
Dziś olimpijskie ślubowanie, za 4 dni rozpoczęcie igrzysk w Paryżu. A my właśnie łączymy się z chorążym, jednym z dwóch chorążych z ekipy w Paryżu. A powiedz mi, jesteś przesądny?
Nie, nie jestem.
Pytam się, bo podobno nad chorążym wisi klątwa chorążego i jak ktoś jest chorążym i pomacha flagą na początku, to potem nic nie zwojuje.
No to najwyższa pora, żeby zdjąć tą klątwę.
Najwyższa pora. Zaskoczyła cię propozycja?
Tak, na pewno zaskoczyła mnie propozycja, ale kiedy tylko się dowiedziałem o tej informacji, naprawdę przyjąłem ją z wielką dumą i z wielkim zaszczytem.
A była taka chwila zwątpienia? Zastanawiałeś się nad tą propozycją?
Bo to jednak ten czarny kot na ulicy się pojawił. <laughs>
Nie było nawet chwili zawahania. Od razu przyjąłem tą propozycję i bardzo się ucieszyłem. Myślę, że to jest też takie ukoronowanie mojej kariery, także jestem przeszczęśliwy i mega dumny, że będę miał okazję nieść polską flagę.
Będziesz obok Anity Włodarczyk, chorążym polskiej ekipy. A powiedz mi, jaki cel macie na Paryż?
I przede wszystkim chcemy grać do ostatniego dnia turnieju. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Myślę, że te doświadczenia z Tokio teraz zaprocentowały. Troszeczkę zmieniliśmy nasz tok przygotowań i troszkę zmniejszyliśmy tą objętość. Wtedy wszystko chcieliśmy wypracować na 110% i myślę, że trochę przedobrzyliśmy z naszymi przygotowaniami. Teraz trochę więcej czasu poświęciliśmy na te ostatnie dni, żeby wyczyścić głowy, spędzić czas z rodziną i przygotować się do tego największego wyzwania w naszym życiu.
Zmieniliście też skład, bo tylko ty zostałeś z tego składu olimpijskiego sprzed 3 lat. Będzie m.in. Michał Sokołowski, będą młodsi koledzy. No to co, deklaracja medalowa na koniec?
No jak najbardziej, tak jak wcześniej wspomniałem, chcemy grać do tego ostatniego dnia rozgrywek i naprawdę tutaj jest tylko 8 zespołów najlepszych z całego świata i wiem, że jesteśmy w tym gronie, aby zajść do samego końca.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Dziś olimpijskie ślubowanie większości olimpijczyków, za 4 dni rozpoczęcie igrzysk w Paryżu i na pewno będziemy o tym bardzo dużo mówić. A teraz zmieniamy temat.
Będzie tak, dużo rzeczy na antenie. Zmieniamy temat, tak, bo przechodzimy na inną dyscyplinę, która też na igrzyskach wystąpi, czyli na tenisa. Porozmawiamy o turnieju, który w Warszawie, no w zasadzie już się rozpoczął, WTA 125 Polish Open na kortach Legii Warszawa. Z nami w studiu mistrzyni Polski Weronika Ewald,
Dzień dobry.
Świeżo upieczona.
świeżo upieczona.
Tak, dokładnie.
Z soboty.
I dyrektor turnieju Grzegorz Wójcik. Dzień dobry.
Witam Państwa.
Trudno nie zapytać o igrzyska. Zapytamy, nie? Bo to jest pierwsza szansa na pierwszy historyczny medal dla tenisa.
No tak, zostańmy w temacie.
Iga Świątek, królowa Paryża na paryskich kortach. Być może Hubert Hurkacz, być może pary. Będzie ten medal?
No, my jesteśmy przekonani, że będzie. Jako Polski Związek Tenisowy tutaj nie mamy wątpliwości, że takich szans jak w tym roku to nie mieliśmy nigdy. Oczywiście mówiło się już wcześniej o jakichś potencjalnych, jakichś później rozczarowaniach po ewentualnie ostatnich igrzyskach, ale to były trudne igrzyska, tak? Były grane w zupełnie innych strefach czasowych, klimatach. Jednak to tutaj gramy w Europie. No mamy rzeczywiście zawodników, którzy w tej chwili są w najwyższej życiowej formie, więc zarówno Iga, jak Hubert i Janek Zieliński, który przed chwilą dopiero co zgarnął puchar w Wimbledonie. Także no to naprawdę jest najlepszy czas dla polskiego tenisa. Nie mówię już o tym, że właśnie w tym turnieju, który jak powiedziałeś, Paweł, już się rozpoczął, mamy rekordową ilość polskich zawodniczek, a jest to zaplecze kadry.
No to jeszcze tylko dopytam, ile tych medali. Powiedzmy, załóżmy, wszyscy są zdrowi. Co mamy? Mixed, debel i dwa single.
Nie, tu już mi się wydaje, że nie ma co tak podgrzewać aż atmosfery ilością. Jeden medal to już będzie według mnie sukces, tak? A każdy kolejny, no to będzie naprawdę wielkie wydarzenie dla polskiego tenisu.
I mówimy o Idze.
Weronika,
Ten jeden medal.
Nie, ja mówię generalnie o reprezentacji, dlatego że też no, wiemy, że to jest sport, tak? Różne rzeczy się wydarzają. Słabszy, Agnieszka Radwańska też miała pewny medal, tak? A jednak są sytuacje, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć i wiadomo, no, presja, wszystko.
Korty Wimbledonu, Londyn.
Liczymy na to, że nasi zawodnicy sobie z tym poradzą, ale tak jak każdy olimpijczyk, prawda? Tak jak mówiliśmy o jakiejś klątwie, która niektórzy nie mogą jej przełamać przez lata. Tak samo tutaj. Więc jak gdyby podgrzewanie atmosfery w przeszłości, ja pamiętam przed różnymi olimpiadami, później nagle wracała ekipa, nie wiem, wioślarzy, kajakarzy z jednym medalem albo bez medalu. Tak, a wcześniej się mówiło, że ich będzie 5, 6, to w ogóle jest bez problemu. Więc spokojnie oceńmy to na jeden medal, będziemy świętować.
Weronika, ja mam pytanie, nie wiem, czy będziesz miała czas, żeby oglądać Igę na igrzyskach, ale jak oglądasz mecze Igi, to oglądasz je dlatego, że jesteś kibicem, czy dlatego, że chcesz coś podpatrzeć?
Myślę, że z obydwu tych powodów. I dlatego, że jestem kibicem, bardzo kibicuję Idze, no i chcę, żeby jak najwięcej tych sukcesów osiągała, jednak no, zdobywa dla całej Polski praktycznie te medale i te wszystkie osiągnięcia. No i z drugiej strony też traktuję to jako doświadczenie, jako możliwość nauki, no bo wiadomo, no jest to aktualnie najlepsza tenisistka na świecie, więc no bardzo dużo rzeczy mogę tam podpatrzeć, nauczyć się i po prostu gdzieś tam to przełożyć na też swoją karierę.
Jakbyś miała wziąć jeden element od Igi, to który?
Chyba przygotowanie fizyczne, ponieważ wydaje mi się, że jest najlepiej przygotowaną fizycznie zawodniczką w turze. Jest bardzo szybka, bardzo zwinna, no i jest nie do zajechania, że tak powiem.
Tomek Berkieta tydzień temu tutaj w radiu opowiadał, <laughs> że miał dwa treningi motoryczne z Igą i on po treningu leżał i nie mógł wstać, a Iga poszła sobie grać na małe kara. <laughs>
Tak, słyszałam tą historię również.
No ale tak, jest Iga Świątek, ale też są zawodniczki, które no na pewno są nadzieją polskiego tenisa, które zobaczymy, no w zasadzie już wczoraj tak zaczęły się kwalifikacje, ale od dzisiaj powiedzmy startuje pierwsza runda WTA 125 Polish Open w Warszawie. Ty, Weronika, jesteś świeżo upieczoną mistrzynią Polski i srebrną medalistką Mistrzostw Polski w deblu. Ogromny sukces, gratulujemy oczywiście tutaj w imieniu
Wielkie gratulacje.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
całej redakcji. Chciałbym o to zapytać, bo wczoraj przygotowując się do tego wywiadu czytałem nagłówki, gdzie było napisane, że wielkie zaskoczenie. A chciałem się ciebie zapytać, czy ty w pewnym momencie tego turnieju mistrzowskiego miałaś coś takiego, że ja tu wygram, jestem w tak dobrej formie, że ja czuję, że wygram.
Myślę, że dopiero w trzecim secie w meczu finałowym poczułam, że gdzieś to jest w zasięgu ręki, dopiero gdy wyszłam na takie troszeczkę większe prowadzenie. Do tego momentu w ogóle się tego nie spodziewałam. Nawet jeszcze nie doszło do mnie, że ograłam Weronikę Falkowską w ćwierćfinale, więc to już w ogóle. No starałam się po prostu wtedy opanować te emocje i skupiać się na zadaniach, a nie na tym, że to już jest tak blisko.
Ale też czytałem twoją wypowiedź, że w drugim secie taki moment miałaś, nie no dobra, to tej okazji nie wypuszczę, to teraz już będę gryzła to, co tam jest pod spodem, pod nogami i nie puszczę. Tak było?
Tak, było to spowodowane tym, że udało mi się pierwszy raz Martynę przełamać w meczu, więc stwierdziłam, że teraz nie ma szans, że oddam swoje serwisy. No i starałam się po prostu punkt po punkcie jak najbardziej to utrzymać, no i dociągnąć do tego trzeciego seta.
To teraz zapytam w kontekście turnieju warszawskiego, czy ten sukces na Mistrzostwach Polski podnosi poprzeczkę dla Weroniki Ewald?
Myślę, że troszeczkę tak, ale staram się nie nakładać sobie presji, ponieważ to się sprawdziło na tym turnieju. Po prostu cieszę się tenisem, chcę pamiętać, dlaczego to robię, po prostu jest to sport, który kocham i na tym chcę się skupiać, a nie na tym, jakie są oczekiwania i czy jest presja, czy jej nie ma.
Rok temu, no prawie dokładnie, bo 24 lipca byłaś tutaj u nas w studiu przed turniejem też WTA, tylko 250 w Warszawie. Tam skończyłaś na pierwszej rundzie, grałaś ze Sramkową, o ile dobrze pamiętam, byłem nawet na tym meczu. Ty wtedy po tym spotkaniu powiedziałaś, że jesteś tutaj, żeby nabierać doświadczenia. Czy coś się zmieniło po tym roku? Nabrałaś tego doświadczenia? Czujesz, że masz większe doświadczenie w porównaniu do tego, co było rok temu?
No na pewno jest duża różnica, ponieważ w tamtym meczu myślę, że też troszeczkę mnie emocje przytłoczyły. Grałam na korcie centralnym, gdzieś tam nie mogłam trochę opanować tej koncentracji, uciekało mi to, patrzyłam, ile jest ludzi na trybunach, gdzieś to dopiero do mnie dochodziło. Myślę, że dalej jest to poniekąd też zbieranie doświadczenia, ale myślę, że już gdzieś tam ten bagaż jest troszeczkę większy niż był rok temu.
Bardzo się zmieniłaś jako zawodniczka? Mogłabyś wymienić jakieś rzeczy, jakieś cechy w swojej grze, które się bardzo zmieniły?
Myślę, że na pewno stałam się cierpliwsza i lepiej buduję punkty, staram się jakby tak bardziej taktycznie podchodzić do meczów. Wtedy byłam troszeczkę bardziej taka, że tak powiem, impulsywna na korcie.
Panie Grzegorzu, to ja mam pytanie do pana, bo tak, Weronika jest jedną z 8 zawodniczek polskich, które są w pierwszej rundzie. To jest rekord, to już pan powiedział wcześniej. Na co możemy liczyć w tym turnieju? Na kogo patrzeć, poza Weroniką oczywiście?
Ja myślę, że tak jak Weronika powiedziała, ona w czasie meczu przeżywała różne chwile, różne momenty te mecze miały. Ja myślę, że każdy z tych meczów Polek, jeden dzisiaj, jutro 7, więc możemy to nazwać ten jutrzejszy dzień polskim dniem na turnieju Polish Open, takim prawdziwym polskim dniem, gdziekolwiek się nie ruszymy, to będzie polska zawodniczka na korcie. My liczymy na to, że dziewczyny powalczą, bo daliśmy, jak gdyby stworzyliśmy im możliwość przygotowania się do tego turnieju chyba w najlepszy sposób. 2 tygodnie temu był turniej najniższej rangi ITF-u międzynarodowy na taki rozruch, później Mistrzostwa Polski, rywalizacja między sobą, ale też już jest jak gdyby prawdziwa rywalizacja, zdobywanie doświadczenia. No i liczymy na to, że właśnie teraz jest ten moment, żeby ten krok kolejny zrobić i wykorzystać ten turniej na przyszłość, tak? Bo on to nie jest tylko to, że on tutaj albo im pójdzie, wiadomo, no, część z nich na pewno przegra, ale liczymy na to, że większość z nich jednak tą rundę przejdzie, no i gdzieś będą rywalizować, nawet może i między sobą, tak jak to było w ubiegłym roku, gdzie Maja Chwalińska w ćwierćfinale ograła Martynę Kubkę, tak, i osiągnęła półfinał. Także jest tutaj dużo szans. Liczymy na doping kibiców, bo bez tego jak gdyby dziewczyny też mogą w którymś momencie, jak to się mówi, stracić wiarę i motywację. Ten doping na pewno im pomoże.
Przerwę na chwilę. Zapraszamy serdecznie do półfinałów, wstęp wolny. Czy do ćwierćfinałów?
Tak, taki był pomysł, żeby ten projekt, jak to się mówi, zaszczepić tutaj w Warszawie. Jest to nowy turniej w tym mieście, mamy wsparcie miasta, ministerstwa, więc liczymy na to, że to nie jest, że to będziemy kontynuować, szczególnie jeżeli oczywiście dziewczyny udowodnią, że warto.
Warto wspomnieć, że zawodniczki, które wezmą udział w tym warszawskim turnieju, są w fantastycznej dyspozycji. No bo mamy też Maję Chwalińską, która ma za sobą olbrzymi sukces w Porto, więc będzie co oglądać i nawet jeżeli chodzi o poziom sportowy.
Tak jest.
Panie dyrektorze.
Oczywiście. Przeciwniczka Weroniki z ubiegłego roku jest tutaj teraz pierwszą rozstawioną. Mamy też Mai Hontamę, która jest druga, więc one gwarantują to, że to jest naprawdę wysoki poziom. Alicia Parks, która się przeoczyła chyba albo zmieniła swoje plany i nie zgłosiła się w odpowiednim czasie do turnieju głównego, wczoraj przebrnęła eliminację. Ona też jest jedną z zawodniczek, które już mają na swoim koncie wygrany turniej WTA, więc naprawdę będzie kogo tu oglądać, a tak jak powiedziałem, jutro skupiamy się na dopingowaniu naszych zawodniczek.
Ty wiesz, kiedy będziesz miała szansę na rewanż ze Sramkową?
<laughs> Słucham?
Jakbyś miała zrewanżować się Sramkowej, to wiesz kiedy?
No.
Wygląda mi na to, że w finale.
No niestety, no na razie skupiam się na pierwszej rundzie, no.
Dlaczego niestety? Świetny finał.
<laughs> Nie no, skupiamy się na pierwszej rundzie, na razie powoli małymi kroczkami.
Bo tak widzę, że nie nakładasz sobie w ogóle tej presji. Czy to jest w związku z tym, że kiedy tej presji sobie nie nakładasz, łatwiej ci się gra? Czy bo tak próbuję wyciągnąć od ciebie jakąś deklarację na przykład, że może druga runda w tym roku. To jest taki cel, który możesz sobie postawić.
Nie no, presji nie nakładam właśnie dlatego, że łatwiej po prostu mi się gra. No i też myślę, że no ten turniej na pewno jest jednym z większych jak na ten moment, ponieważ no sama do tych turniejów jeszcze się nie kwalifikuję, więc też z tego powodu staram sobie tej presji sobie nie nakładać. No i myślę, że to może gdzieś tam zaprocentować.
I chciałem zapytać o ten twój sezon, bo z tego co pamiętam, jeszcze łączysz albo masz plan, żeby już nie łączyć tę grę w juniorskich turniejach i w seniorskich. Czy jest jakiś plan, kiedy chcesz grać już tylko w tych seniorskich turniejach?
Znaczy generalnie już praktycznie 90% turniejów, w których startuję, to są turnieje seniorskie. Już juniorskie szlemy też odpuściliśmy w zeszłym roku. No teraz ewentualnie zostają właśnie takie turnieje jak na przykład drużynowe Mistrzostwa Polski, które gram dla klubu GAT Gdańsk. No to to są takie wyjątki.
A do US Open cię nie zobaczymy w takim razie już.
Nie, niestety nie.
Trochę szkoda, bo to zawsze tych juniorów tak się wtedy kibicuje im, patrzę, jak przechodzą te rundy. No ale rozumiem, taka droga tenisowa.
No niestety ja już wypadłam z rankingu juniorskiego.
Aha, w ten sposób też wyszło.
Tak, już wszystkie punkty pospadały, ponieważ przez okrągły rok już nie zagrałam żadnego ITF juniorskiego, więc no niestety już bym nie miała nawet rankingu, żeby się załapać.
Mówiliśmy o Mai Chwalińskiej, która jest taką polską faworytką trochę, ale mamy też drugą, no gwiazdę tak naprawdę, Urszulę Radwańską na naszych kortach.
Która się zakwalifikowała do turnieju.
No. Tak, wczoraj były też cztery nasze reprezentantki, starały się awansować do turnieju głównego. Uli się udało po ciężkim trzysetowym meczu, ale udowodniła, że to jej doświadczenie właśnie zebrane przez lata gry w turniejach WTA zaprocentowało i zobaczymy, czy w tym turnieju głównym już z trudniejszymi przeciwniczkami też sobie poradzi. Także no, trzymamy kciuki.
Bardzo Polki zamieszają w tym turnieju, tak jak gdzieś tam sobie pan taką projekcję już w głowie układa, widzi pan nasze zawodniczki gdzieś na etapie półfinału, finału nawet?
No, wiele, wiele było rozmów, jaki turniej my powinniśmy organizować, przekonywanie osób, dlaczego akurat 125, a nie 250 czy 500. Ale mi się wydaje, że dla tego naszego zaplecza kadry ten poziom jest właśnie najlepszy, dlatego że może ich dużo się zaprezentować, jak gdyby w jednym momencie my możemy wszyscy ich obejrzeć, zobaczyć, na jakim są etapie swojego i kariery i to tylko pokazuje, że to się udało. Także teraz tylko liczymy na to, że no, jak gdyby tą wisienką na torcie będzie udział którejś z naszych zawodniczek w finale.
No dobrze, ale właśnie, to jest jednak dyskusja na temat tego 125, 250. Rok temu było to 250, było wielkie święto tenisa, była Iga Świątek, I były też występy Polek, chociażby po to, żeby zdobyć doświadczenie. To kiedy do Polski wróci turniej WTA? Chociażby tej najniższej rangi, czyli 250.
Nie, to jest turniej WTA 125, to jest, ale już jest, jak to się mówi, nadzorowany przez struktury WTA i on jest, jak widzimy, no tu jest, większość to są zawodniczki z drugiej setki, tak?
No tak, to jest Challenger.
Cała filozofia WTA jakby w stosunku do turnieju 250 się zmienia. I jak gdyby coraz trudniej będzie mieć taką zawodniczkę jak Iga Świątek na turniej 250, dlatego że one będą miały zakaz startu w takich turniejach, jeżeli w tym samym tygodniu jest turniej 500 czy 1000, bo one mają obowiązek najpierw zgłaszać się do tamtych turniejów, więc inwestowanie, wydawanie dużych pieniędzy na licencję tylko po to, żeby zrobić turniej 250, a i tak te nasze zawodniczki najlepsze nie zagrają, bo nie będą mogły, no to mi się wydaje, że dużo lepiej jest zainwestować w ten. A Iga i tak ma turnieje, gdzie zagra. Liczymy na to, że w przyszłym roku, no bo w tym roku dziewczyny grają w finale, ale w przyszłym roku od nowa zaczynają się rozgrywki. Jeżeli nie wygramy tych rozgrywek Billie Jean King Cup czy półfinału, no to może wylosujemy mecz w Polsce i wówczas kibice polscy będą znowu mogli obejrzeć Igę na kortach w Polsce. A przez turniej 250 ona i tak już nie wystąpi.
Czyli z tego, co rozumiem, panie dyrektorze, ten turniej rangi 125 nie jest tylko, żeby zbierać doświadczenie, ale też po to, żeby nasze zawodniczki mogły gdzieś tam piąć się w górę, jeżeli chodzi nawet o dojście do półfinałów czy finałów. Tak? Taki jest zamysł?
Taki jest zamysł, dlatego właśnie, że to jest dedykowany dla tej grupy zawodniczek, tak? Bo najlepsze no, przekonać do gry w Europie przed US Open jest ciężko, tak? Dlatego że lecą do Stanów wcześniej, tam się przygotowują do tego US Open. A tutaj twarda nawierzchnia właśnie dla tej grupy, która jest zapleczem, bo wiemy, że w drużynie Billie Jean King Cup nie występuje tylko Iga, tak? Mamy dwie Magdy, ale to wystarczy, że jednej z nich przytrafi się...
Ale mieliśmy też Weronikę.
Tak, ale mówię, że wystarczy, że jednej z nich, bo one są w pierwszej setce, przytrafi się kontuzja i nagle potrzebujemy trzeciej, czwartej, piątej zawodniczki, które będą w stanie wyjść.
Czyli budujemy takie zaplecze reprezentacji Polski.
Dokładnie tak. I to jest ta nawierzchnia, na której one te finały grają.
Ale ja się zgadzam, że taki turniej powinien być, ale wydaje mi się, że fajnie by było, że przynajmniej jeden duży turniej, może nawet 500, już nie dam.
Mamy tradycję, więc jak gdyby no jest grupa ludzi zainteresowanych tym, ale na pewno jako Polski Związek Tenisowy chcemy, żeby to 125 była robiona, a jeżeli się uda jeszcze znaleźć środki sponsorów na większy turniej, bo takie pomysły są, to jesteśmy jak gdyby otwarci na
Jest tradycja z Trójmiasta, jest tradycja z Warszawy.
A
to.
To jest tuż od...
czy takie, ja jeszcze pokręcę tutaj śrubę, czy takie rozmowy są prowadzone, jeżeli chodzi o 250, a nawet 500, bo ja rozmawiałem jakiś czas temu z panem prezesem Polskiego Związku Tenisowego, on powiedział, że takie rozmowy nawet o 500 są prowadzone.
Tak, ale ponieważ te licencje są ograniczone i to nie jest tak, że można sobie dodać łatwo do kalendarza kolejny turniej 500, musi po prostu ktoś zrezygnować albo trzeba kogoś przekonać, którąś z tych agencji, które posiadają prawa do tych turniejów, żeby taki turniej przenieść do Polski. Więc to nie jest projekt na przyszły rok, tylko no powiedzmy 2-3 lata.
No ale te roszady są non-stop. Co roku są roszady.
Jeżeli się nagle coś takiego pojawi, taka okazja, to oczywiście będziemy próbować.
To mamy 2 miliony w razie czego schowane i wyjmujemy na stół.
No, na pewno <laughs> będziemy mieli
2 lub 4, no.
To może inaczej, a PZT jest w stanie w ogóle, żeby zorganizować WTA 500 w Polsce?
wsparcie tutaj. Pokazujemy tutaj tym turniejem, że jesteśmy w stanie zrobić każdy turniej. Oczywiście wymaga to dużo większych środków, bo to ten obiekt mamy, więc
A to byłoby tu w Warszawie?
no niestety jeśli chodzi o hardcourt, to nie mamy drugiego obiektu z takim kortem centralnym, który mógłby być zaakceptowany.
Ja jako warszawiak nie powiem niestety akurat w tym wypadku.
Ale akurat Warszawa ma tutaj po powiedzmy rejonie Trójmiasta największy, jak to się mówi, historię tenisową, jeśli chodzi o duże turnieje, tak? Od lat w końca 1995 roku mamy turniej WTA w Warszawie z tam z małymi przerwami, także rzeczywiście.
Pociągnę. 500 w Warszawie w przyszłym roku nie, ale za 2 lata tak?
No, trzymamy kciuki, że ktoś nam to odstąpi i wtedy Weronika będzie mogła już się zakwalifikować do turnieju pieniędzy.
I wtedy... I to bez żadnej dzikiej karty.
Tak jest.
Miejmy nadzieję.
Bo 2 lata to akurat.
I to jest plan.
Słuchacie Państwo magazynu sportowego w Polskim Radiu RDC. Z nami w studiu mistrzyni Polski w tenisie Weronika Ewald i dyrektor turnieju WTA 125 Polish Open w Warszawie Grzegorz Wójcik. Ja chciałem zapytać Ciebie teraz, Weronika, o Twoje plany na najbliższe miesiące, a może i lata. Gdzie widzisz Weronikę Ewald za rok, za 2 lata?
Na razie powiem tak, że w tym roku chcemy, aby w rankingu pojawiła się czwórka z przodu, czyli wejść gdzieś tam do tej 500. No to będzie też przepustka do grania coraz większych turniejów. No i kolejne cele gdzieś tam będziemy sobie określać, kiedy ten uda się zrealizować.
Czyli jednak jakieś cele sobie stawiamy, jakiś taki reżim w pewien sposób wprowadzasz powoli do swojej kariery. Masz jakieś takie plany jeszcze dalej idące? No gdzieś wiadomo, jak myślimy o tych naszych polskich tenisistkach, to zawsze szukamy gdzieś nadziei i następczyni Igi Świątek. Widzisz siebie w takiej roli?
Znaczy oczywiście bardzo bym chciała. Zobaczymy, jak się życie potoczy, że tak powiem. No ale co, no na razie staramy się te cele określać po prostu na jak najbliższy czas. Powoli, małymi krokami realizować. To też gdzieś tam dodaje pewności siebie.
No i skupiamy się na turniejach, na punktach, żeby się piąć w rankingu, żeby no móc po prostu do tych turniejów się kwalifikować i grać w nich i zdobywać jakieś tam sukcesy.
Dzisiaj grasz w deblu, to za chwilę. Jutro z Leonią Kung, Szwajcarką, 273, miała nawet w którymś momencie w rankingu była 144. Czy przygotowuje się na tym poziomie jakieś dossier, skautuje się przeciwniczkę?
Znaczy troszeczkę tak, ale myślę, że skupiam się bardziej na swoich po prostu mocnych stronach, na swoich atutach i na tym, żeby po prostu jak najlepiej to przedstawić na korcie, przełożyć z treningu na mecz i żeby po prostu odpuścić te wszystkie emocje i skupić się tylko i wyłącznie na grze i na swoich zadaniach.
Ale ja i tak zapytam jeszcze o przeciwniczkę. Jakie są mocne strony, co o niej wiesz w takim razie?
Znaczy generalnie wiem tylko mniej więcej, wczoraj sprawdziliśmy, w jakich turniejach grała, gdzieś tam inne przeciwniczki, z którymi grała i walczyła, więc w tym zakresie rozeznania troszeczkę mamy. Generalnie w grze jej nie widziałam, więc myślę, że albo tutaj gdzieś będziemy musieli jeszcze tego poszukać, albo no ewentualnie po prostu reagować na bieżąco na meczu, no bo to wiadomo, też na wszystko się nie da przygotować. Nie wiadomo, co przeciwniczka zagra już jutro na korcie, więc no będziemy po prostu reagować i tą taktykę gdzieś tam ustalać.
To w takim razie jakie są twoje mocne strony? Czym postraszysz jutro swoją przeciwniczkę?
Myślę, że agresywną grą, bo gram agresywnie, gram mocno, wchodzę szybko w kort, kończę szybko wymiany, mam dobry serwis, dobre podanie, więc wydaje mi się, że tutaj też tym mogę troszeczkę punktów zdobyć. No i wydaje mi się, że na tym się będę skupiać też. Bardzo lubię zmieniać kierunki, nadawać tempo, więc to będą takie najmocniejsze strony.
Panie dyrektorze, mamy 2 minuty do końca. Zaprośmy kibiców, naszych słuchaczy na ten turniej, bo Łukasz wspomniał o tym, że rok temu odbyło się Wielkie Święto Tenisa, ale mi się wydaje, że od dzisiaj też Wielkie Święto Tenisa w Warszawie.
Tak jak już powiedziałem, jutro polski dzień w turniejach WTA. Zapraszam wszystkich, bo można tutaj zarówno zostawić dzieci w strefie aktywnej Warszawy, żeby tam się pobawiły, samemu w tym czasie oglądać, właśnie dopingować Polki. Na kortach jest strefa, gdzie można zjeść dobre lody rzemieślnicze, są burgery, są
Weronika się skrzywiła, bo przepraszam, bo...
inne jeszcze food trucki.
Ja się uśmiechnęłam, bo się bardzo zgadzam z tym faktem.
Aha, okej.
Także ten. I kawka też jest, jak ktoś się rano przebudzi i zobaczy, że jest 10, to szybciutko zapraszamy na korty, bo pierwsze gry o 11. Już dzisiaj Ania Hertel i debel Zuzanna Kolonus i właśnie Weronika Ewald, a jutro kolejne nasze zawodniczki.
Czyli Weronika, skłonisz się na lody gdzieś w przerwie między meczami, czy nie?
No może gdzieś tam po turnieju, jak mi trener pozwoli.
Ale po meczu nie. Rozumiem, dzisiaj po meczu nie. Jak to jest ze słodyczami?
No zobaczymy, zobaczymy.
To zapytam od razu w tej sytuacji, jak już jesteśmy w tym temacie.
Nie no, generalnie wszystko z umiarem. Nie jest tak, że czegoś sobie totalnie zabraniam, ale odżywiam się zdrowo i po prostu nie przejadam się słodyczami.
Powiedziała to takim westchnieniem trochę, ale rozumiem, no to sport, trzeba coś wybrać, <laughs> niestety.
Niestety. <laughs> Tak. Albo w jedną, albo w drugą.
We wszystkim, nawet nie w sporcie, wszystko z umiarem. No.
No bo coś musimy słodkiego przygotować po finale, więc no, to trzeba będzie jakiś research zrobić, co tam ta Weronika jednak.
Jakieś plany są?
No właśnie, myślałem, że się dowiem, ale niestety już.
No dobrze, dziękujemy wam bardzo za dzisiejszą rozmowę, za gościnę. Dziękujemy w naszym studiu. Państwa i naszym gościem była Weronika Ewald, mistrzyni Polski, wicemistrzyni Polski w deblu, Grzegorz Wójcik, dyrektor turnieju WTA 125 Polish Open w Warszawie.
Tak, dziękuję.
Bardzo dziękujemy za tę rozmowę.
Dziękuję również.
Zapraszamy oczywiście już dzisiaj na kort Legii w Warszawie na ten turniej, a my też dziękujemy za dzisiejszy magazyn sportowy.
Za darmo. Łukasz Starowieyski.
Przemysław Paczkowski, do słyszenia za tydzień.